Witam serdecznie wszystkich uczniów Perfektu, rodziców oraz całe Wasze rodziny, które na pewno spotkały się z Wami w tym świątecznym czasie, mam nadzieję. Moi kochani, zbliżamy się do końca dwa tysiące dwudziestego roku, który dla wszystkich nas chyba był rokiem bardzo nietypowym, który zmusił nas do wielu ograniczeń, do wielu, do rezygnacji z wielu fajnych rzeczy, które do tej pory, z których mogliśmy korzystać. Również w przypadku naszej szkoły Perfektu bardzo wiele się zmieniło w tym roku i niestety musieliśmy zrezygnować z wielu rzeczy, które do tej pory robiliśmy. Nie udało nam się w tym roku kolędować wspólnie z Wami w ostatnich dniach przedświątecznych. Nie udało nam się też przygotować dla Was specjalnych życzeń ze względu na okoliczności, jakie w tym roku niestety nas wszystkich dotknęły. Mimo to chciałbym w imieniu całej naszej kadry Perfektu, dla całych Waszych rodzin, dla wszystkich Waszych bliskich życzyć nie tylko na święta, ale również na ten nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok wszystkiego co najlepsze, wszystkiego co normalne. Jestem głęboko przekonany w tym, że po trudnym okresie, po załamaniach, po różnych problemach przychodzi moment, w którym sytuacja się odwraca, tak jak cykl roku, kiedy mamy jesień, kiedy mamy zimę i jest szaro, buro, ponuro i nie mamy nic do roboty, przychodzi wiosna i lato, które przynoszą mnóstwo słońca. Życzę Wam, aby ten nowy rok był właśnie taki, aby był pełny słońca, pełen, pełen radości, samych pozytywnych rzeczy, aby w niepamięć odeszły te chwile z tego roku, abyśmy na zawsze zapomnieli o tych wszystkich dziwnych rzeczach, które nas wszystkich dotknęły w tym roku i aby te dziwne rzeczy nigdy więcej nie wróciły. Moi drodzy, wszystkiego dobrego dla Waszych rodzin, dla Waszych najbliższych, znajomych i dużo cierpliwości i wytrwałości w tym oczekiwaniu na powrót do normalnego funkcjonowania. Życzę Wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia.